Dzień dobry, Mariusz Piekarski, witam serdecznie w Gościu Poranka. Moim gościem jest dzisiaj wiceminister sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, panie ministrze, kłaniam się.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam.
Zanim o sprawiedliwości i o sprawach polskich, to w nocy dotarła do nas informacja o tragicznym zdarzeniu w Gazie. Polak zginął w wyniku ostrzału izraelskiego, nalotu, a był wolontariuszem Międzynarodowej Organizacji Humanitarnej World Central Kitchen. Był jedną z czterech osób, które zginęły po tym izraelskim nalocie. Co polskie władze już teraz rano wiedzą na ten temat?
No, przede wszystkim póki co bazujemy wszyscy na tych informacjach agencyjnych i ze strony samej organizacji, dlatego też polska ambasada wystąpiła do rządu izraelskiego o potwierdzenie tych informacji, tak żeby faktycznie bazować już na sprawdzonych i zweryfikowanych faktach. No ale wygląda na to, wszystko niestety na to wskazuje, że Polak zginął w tym zamachu i przede wszystkim trzeba przesłać do jego rodziny wyrazy współczucia.
Czyli został już nawiązany kontakt, jak rozumiem, polskiego rządu czy polskiego MSZ-u, polskiej dyplomacji ze stroną izraelską. Będzie żądanie wyjaśnień?
Przede wszystkim potwierdzenia wszystkich okoliczności tego zdarzenia. Bo tutaj mówię, wszystkie decyzje, które będą następnie podejmowane, muszą być podejmowane w oparciu o fakty.
A czy wiemy coś na temat samego tego Polaka? Udało się panu uzyskać informację, kim był, skąd pochodził?
Do tego momentu, do czasu wejścia na antenę niestety nie, jeszcze nie.
A proszę powiedzieć, bo zazwyczaj w takich sytuacjach wszczynane jest śledztwo, kiedy dochodzi do śmierci obywatela polskiego za granicą. Tu zapewne będzie tak samo.
No tu nie ma wyjątku, oczywiście każda śmierć musi zostać wyjaśniona i tutaj takie postępowanie powinno być wszczęte.
Czyli będzie śledztwo w sprawie Polaka, który zginął prawdopodobnie w nalocie izraelskim w strefie Gazy.
Prawdopodobnie tak, no dokładnie tak.
Panie ministrze, a czy wysłaliście już z Ministerstwa Sprawiedliwości listy do osób inwigilowanych Pegasusem?
Jeszcze nie. To jest kwestia pewnie kilku najbliższych dni, ale tak jak zapowiedział pan minister Adam Bodnar, no ta współpraca też z ministrem koordynatorem Tomaszem Siemoniakiem, jeśli chodzi o analizę całego materiału, jest w trakcie i faktycznie i te informacje dotyczące samego stosowania tego urządzenia, jak i informowanie zgodnie z zapowiedzią osób, które były nim inwigilowane, po prostu nastąpi.
Ale to oznacza, że jeszcze coś jest sprawdzane, jeszcze coś jest analizowane, jeszcze ta lista jest niepełna, że te listy nie poszły?
Przede wszystkim każdy przypadek jest analizowany indywidualnie, tak żeby faktycznie w pierwszej kolejności móc ocenić bezprawność stosowania takiego narzędzia. I to jest jakby to najistotniejsze ustalenie i to jest ten klucz, co do którego ministrowie podejmowali działania, jeśli chodzi o informowanie tych osób.
Ale czy to oznacza, że ta lista nie jest jeszcze pełna i wyślecie dopiero, kiedy będzie pełna lista tych osób inwigilowanych Pegasusem, czy jeszcze trwa sprawdzanie, czy na pewno do wszystkich tych osób można wysłać ten list?
Nie, no oczywiście nigdy nie można wykluczyć, że ustalenia na dany moment, na dany dzień już będą wyczerpujące, bo mogą się zawsze pojawić nowe okoliczności, ale na ten moment jest taka wstępna decyzja, że tam około tych 30 osób zostanie poinformowanych listownie o fakcie, że w stosunku do nich było wykorzystane to narzędzie i w sposób bezprawny.
Czy dostaną tylko informację, pan, pani była inwigilowana przy pomocy systemu Pegasus, czy też te osoby dostaną pełen komplet wiedzy, w jaki sposób, czy coś wgrywano do telefonu, ile razy były podsłuchiwane, ile razy włamywano się na ich telefon. Czy dostaną komplet informacji, czy tylko informację, jest pan na liście osób inwigilowanych systemem Pegasus?
No, to będą informacje, które będą dotyczyły przede wszystkim wykorzystania tego narzędzia, w związku z czym ono było wykorzystane, bo to też jest istotne, bo przecież możemy tu mówić o osobach prowadzących działalność publiczną, polityczną, ale mogą to być osoby związane, kompletnie niezwiązane z życiem politycznym, które z uwagi na wykonywanie swoich obowiązków zawodowych mogły być w ten sposób inwigilowane, jakie mogły być tego okoliczności i tam, gdzie będzie to oczywiście możliwe, jakiś zakres informacji też takich bardziej szczegółowych będzie, ale to mówię, każdy przypadek jest też indywidualnie rozpatrywany i analizowany.
A czy otrzymanie takiego listu, jak rozumiem, te listy będą wysłane pocztą, tak?
Tak, poleconym.
Poleconym pocztą. Jak rozumiem, odebranie takiego listu jest potwierdzeniem, że taka osoba była nielegalnie inwigilowana. Czy to słowo nielegalnie, bezpodstawnie zawiera się w tej informacji?
Ta bezpodstawność czy bezprawność wykorzystania takiego narzędzia jest tym kluczem, który, mówię, służy do wyodrębnienia tej grupy, która zostanie informowana. Tak więc faktycznie osoby, które otrzymają, no, będą mogły mieć praktycznie przekonane, że w stosunku do nich bezprawnie wykorzystano takie narzędzie.
A czy będzie też wyjaśnienie, z jakiego powodu, czy przy okazji, bo słyszeliśmy tłumaczenie choćby ministrów Kamińskiego i Wąsika, że za każdym razem, kiedy używano systemu Pegasus, była zgoda prokuratury, że było to pod nadzorem prokuratury i za zgodą sądu. Więc jak wyjaśnić tym osobom, że były bezpodstawnie czy nielegalnie inwigilowane?
No to wszystko będzie zawierała ta korespondencja.
To wszystko będzie zawierała ta korespondencja. A czy ta lista 30 osób, mówi pan około 30, to jest już zbiór zamknięty, czy potem będą kolejne listy do kolejnych osób?
Tak jak powiedziałem, nigdy nie można mieć takiego stuprocentowego i pewnego założenia, że na ten moment już zostanie wyczerpana ta, powiedzmy sobie, agenda czy ta kwerenda danych, bo zawsze mogą się okazać jakieś nowe okoliczności, które po prostu spowodują, że ta liczba będzie będzie większa, ale na ten moment to są mniej więcej takie ustalenia.
A może pan powiedzieć, kto na pewno dostanie te listy? Wiemy, jakie osoby zeznawały chociażby przed Senacką Komisją, nie śledczą, ale Senacką Komisją, która zajmowała się inwigilacją przy pomocy Pegasusa, prokurator Wrzosek, Roman Giertych, Michał Kołodziejczak, były prezydent Sopotu Jacek Karnowski. Oni na pewno dostaną te listy. Czy to jest lista z wyłączeniem tych osób, bo one już wiedzą?
To proszę mnie zwolnić z obowiązku odpowiedzi na to pytanie. Gdybym dzisiaj to ujawnił, to cała tajemnica korespondencji i całej tej informacji byłaby po prostu już <laughs> wówczas zbędna.
A czy te osoby będą mogły powiedzieć: tak, mam taki list, dostałem list od ministra Bodnara, od ministra koordynatora. Czy to będzie mogło być traktowane jako taki glejt uczciwości i czystości, że inwigilowano mnie bezpodstawnie?
Od momentu odebrania korespondencji to adresat staje się jej właścicielem i oczywiście ma prawo zrobić z informacją jego dotyczącą wszystko. No, tutaj będzie decyzja danej osoby, ale sądzę, że po lekturze tych pism będziemy mogli śmielej rozmawiać o ewentualnym informowaniu, ale to zawsze musi być decyzja tej osoby.
A po co te osoby dostają w ogóle taką informację? Co będą mogły z tym zrobić? Bo jeśli ten list dostanie minister Kołodziejczak, dostanie Roman Giertych, czy dziś poseł Karnowski, to oni już tę wiedzę, że byli inwigilowani, mają. Po co im ten list? Co oni będą mogli zrobić z tą informacją?
Przede wszystkim nie wiem, jaka jest ich wiedza na temat wykorzystania w stosunku do nich tego oprogramowania. Mówimy o tych osobach, ale także o każdej innej, czy znają szczegóły. Poza tym wszyscy bazujemy na jakichś dotychczasowo mniej lub bardziej potwierdzonych informacjach, a tu jednak dostaniemy korespondencję ze strony polskiego rządu, co będzie jednak takim potwierdzeniem, że faktycznie do takiego procederu doszło.
To będzie uprawniało do ubiegania się na przykład o odszkodowanie przez takie osoby?
No, nie chcę wychodzić w tej chwili poza tą ramę i snuć takie założenia, że będą mi przysługiwały jakieś konkretne uprawnienia, konkretne możliwości. No, zobaczymy, co przede wszystkim te osoby z tą wiedzą będą robić.
No bo kluczowe jest pytanie o zawartość tej korespondencji, tego listu. Wrócę do tego jednego z pierwszych pytań. Czy poza informacją o inwigilacji, tam będzie także zawarta informacja o wszystkich metodach, o wszystkich próbach włamania się do telefonu, o wszystkich ewentualnie wgranych danych, czy pozyskanych wgranych, bo wiemy, że problem z metodami operacyjnymi polega na tym w przypadku takich narzędzi jak Pegasus, że sąd co prawda wydaje zgodę na metody operacyjne wobec jakiejś osoby na 3 dni, ale to urządzenie, ten system pozwala w te 3 dni ściągnąć dane z 3 ostatnich lat. Czy o tym wszystkim te osoby zostaną poinformowane?
Tak jak powiedziałem na wstępie, każda sprawa jest analizowana indywidualnie i każda informacja w stosunku do tych danych osób jest też indywidualizowana i tak będzie informacja kształtowana, żeby faktycznie udzielić w miarę możliwości pełnej informacji w stosunku do danej osoby.
No, pytanie, ile osób w ten sposób było potraktowanych Pegasusem, bo powtórzę, minister Kamiński z ministrem Wąsikiem, byli ministrowie odpowiadający za służby specjalne w rządzie PiS, mówili, że to było do 150, o ile pamiętam, osób w szczytowym momencie, a tu mówimy o listach wysłanych do 30 osób.
Tak jak powiedziałem na początku, to nie jest zamknięty proces informowania. Mówimy tu o pierwszych korespondencjach, o pierwszych takich decyzjach. I ta sprawa będzie oczywiście rozwojowa, te analizy cały czas trwają. Natomiast panom <clears throat> Kamińskiemu i Wąsikowi po prostu w tego typu sprawach, w tego typu wypowiedziach nie należy wierzyć.
A czy informacja, którą chce minister Bodnar przedstawić na posiedzeniu Sejmu, będzie tożsama z tymi informacjami, które dostaną te osoby korespondencyjnie, czy ta informacja przed Sejmem będzie znacznie szersza?
To będzie inna trochę informacja, bo przed Sejmem, w tym wypadku prokurator generalny Adam Bodnar, jako minister sprawiedliwości, udzieli takich informacji bardziej globalnych, w sensie o ilości przypadków stosowania tego narzędzia, o pewnych takich danych ogólnych, statystycznych. Natomiast tutaj mówimy o korespondencji, która jest zindywidualizowana do konkretnej osoby w stosunku do konkretnych czynności, które w stosunku do niej zostały podjęte.
A czy na podobną korespondencję, jak w przypadku Pegasusa, mogą liczyć osoby, które mogły być, nie wiem jak to nazwać, dotknięte, potraktowane systemem, który miała Prokuratura Krajowa, systemem Hermes?
Na dzisiaj mówimy o narzędziu zwanym Pegasus i tutaj w tym momencie te decyzje są podjęte. Co do wykorzystania tego narzędzia, którym dysponowała Prokuratura Krajowa, to te analizy cały czas trwają. Trwa też śledztwo w prokuraturze, tak więc z ocenami, jeśli chodzi o stosowanie tego narzędzia, to jeszcze poczekajmy, panie redaktorze.
A czy pan ma już wiedzę i może powiedzieć, jakie możliwości ostatecznie miał ten system prokuratorski, system Hermes? Bo minister Bodnar między innymi w tym studiu mówił, że to na pewno nie było tylko narzędzie tak zwane osintowe, czyli takie do zbierania ogólnodostępnych danych, tak, do białego wywiadu.
Białego. Tak, to jeśli chodzi o to narzędzie, to Będę, że tak powiem, i tutaj potwierdzał słowa pana ministra i nie wychodził nic dalej. Zwłaszcza, że toczy się postępowanie w prokuraturze, tak więc nie chcielibyśmy o tej sprawie informować szerzej. Sądzę, że jeśli prokuratura tutaj będzie miała swoje oceny, to będą odpowiednie komunikaty.
Czy można już powiedzieć, że ten system prokuratorski, system Hermes był podobnie inwazyjny jak Pegasus?
No to bym właśnie wyszedł poza ramy tego komunikatu. Poczekajmy na ostateczne oceny i na oficjalne komunikaty w tej sprawie.
A jak wiele osób mogło być potraktowanych tym systemem właśnie prokuratorskim? Pewnie znacznie więcej, jeśli służył prokuraturze do sprawdzania wszelkich osób podejrzanych o jakieś przestępstwa. Czy się mylę?
Panie redaktorze, tak jak wspomniałem raz jeszcze, no toczy się śledztwo i wykorzystanie tego narzędzia, także w zakresie, jeżeli był i w jakiej skali bezprawny, to jest zadanie do wyjaśnienia dla prokuratury.
Panie ministrze, przypomnę, wiceminister sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha jest moim gościem. Czy będzie wniosek o uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze? Czy w sprawie, czy w związku ze sprawą Funduszu Sprawiedliwości, albo w związku ze sprawą znalezionych w jego domu akt nadzoru dotyczących śledztwa w sprawie śmierci jego ojca?
Nie chciałbym tutaj dokonywać analizy materiału dowodowego, który jest zgromadzony w aktach prokuratorskich i to nie powinna być nigdy też decyzja polityka, a takim oczywiście jestem, komu i w jakim zakresie powinien być uchylony immunitet. To powinna być decyzja prokuratora, który zna akta sprawy i jeżeli uzna za konieczne sformułowanie do marszałka Sejmu takiego wniosku, no to tak się stanie, ale to jest decyzja prokuratora.
Ale może pani... Bo były minister Zbigniew Ziobro mówi, że w jego domu nic nie znaleziono w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, bo on nie podejmował żadnych decyzji w tej sprawie, poza jedną.
No, nie chcę wchodzić w taką warstwę politycznych ocen postawy pana ministra, bo sądzę, że gro jego współpracowników może być mocno zawiedzionych, że nagle tak się od wszystkiego odcina. Wiemy doskonale, że na czele Ministerstwa Sprawiedliwości stał nikt kto inny jak Zbigniew Ziobro i nie wyobrażam sobie, żeby tak istotne decyzje finansowe o wykorzystaniu Funduszu Sprawiedliwości mogły zapadać całkowicie bez jego wiedzy. Ale rozumiem, że jest to pewien rodzaj amnezji, którym cechuje się ostatnio pan Jarosław Kaczyński również.
Panie ministrze, musimy na sekundę przerwać. Mam nadzieję, że za chwilę do rozmowy wrócimy, bo jest briefing rzecznika spraw Ministerstwa Spraw Zagranicznych w sprawie Polaka.
Mogę teraz złożyć kondolencje ofiarom tego wydarzenia, natomiast dokładne dane będę mógł podać dopiero wówczas, kiedy będziemy mieli oficjalne potwierdzenie ze strony izraelskiej.
Siły Obronne Izraela oświadczyły, że prowadzą dokładny przegląd na najwyższych szczeblach, aby wyjaśnić okoliczności tego zdarzenia. Jakie informacje do państwa ze strony Izraela na ten moment docierają?
Dysponujemy podobną informacją, natomiast chciałbym podkreślić, że strona polska w ostatnim czasie Wielokrotnie opowiadała się za humanitarnym prowadzeniem tej wojny, przestrzeganiem praw osób cywilnych i organizacji międzynarodowych, humanitarnych, a także wyrażała zadowolenie z propozycji przerwania ognia. Liczymy również, że te procedury zostaną dokładnie sprawdzone i strona izraelska poinformuje, dlaczego doszło do takiego zdarzenia.
Czyli ze strony polskiej będzie takie wezwanie do strony izraelskiej o to, żeby dokładnie zbadać tę sprawę, do tego, żeby złożyli wyjaśnienie?
No chyba jest to <laughs> wyzwanie ogólne. Wyzwanie w momencie, kiedy giną ludzie, członkowie organizacji humanitarnej. Wszyscy chcieliby się dowiedzieć, jak do tego doszło.
A czy ambasador Izraela będzie tutaj wezwany do wyjaśnień?
Szanowni Państwo, teraz w tym momencie będziemy organizować spotkanie w MSZ-cie, będziemy podejmowali decyzje. Kiedy te decyzje zostaną podjęte, niezwłocznie wszystkich Państwa o tym poinformujemy.
World Central Kitchen już informuje o tym, że zawiesza swoje działania tam na miejscu. A czy my mamy informacje na temat tego, żeby tam inni Polacy, wolontariusze działali?
Szanowna Pani, tego rodzaju organizacje opierają się na wolontariacie, jak Pani powiedziała, więc bardzo trudno jest określić, ile osób jest zaangażowane w tą pomoc, jakiej są konkretnie narodowości. Widzą Państwo, że też inne rządy starają się też ustalić, kto w tych organizacjach bierze udział, kto brał udział w pomocy i w ogóle kto jest ofiarą tego ataku z powietrza. Dziękuję Państwu, powiedziałem tyle, co mogę powiedzieć. Kiedy zostaną podjęte decyzje, będziemy wiedzieć coś więcej. Niezwłocznie wszystkich Państwa o tym poinformujemy.
To był briefing rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych, a my wracamy do rozmowy. Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości w studiu. Panie ministrze, powtórzę pytanie w sprawie przeszukań w domu Zbigniewa Ziobry i innych polityków suwerennej Polski, bo politycy PiS-u mówią o trałowaniu, że prokuratura szukała czegokolwiek w sprawie Funduszu Sprawiedliwości, niczego nie znaleziono i teraz jedyna rzecz to są te akta nadzoru w sprawie śledztwa, w sprawie śmierci ojca Zbigniewa Ziobry.
No, przede wszystkim o nieprawidłowościach Funduszu Sprawiedliwości wiemy już od kilku lat. Mamy na to raporty Najwyższej Izby Kontroli. Toczy się w tej sprawie śledztwo. Specjalny zespół w Prokuraturze Krajowej zgromadził materiał obejmujący już blisko 100 tomów akt. Tak więc twierdzenie, że w tej sprawie nic nie ma, nic się nie wydarzyło, jest po prostu zwyczajnym kłamstwem. Jeżeli prokuratura podjęła decyzję, że tego typu czynności są niezbędne do wyjaśnienia okoliczności sprawy, to do takich czynności po prostu doszło.
A czy przeszukania i zatrzymania w sprawie Funduszu Sprawiedliwości to był efekt zeznań jednego z byłych urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości i czy tutaj całe to śledztwo opiera się na tak zwanym małym świadku koronnym?
Na pewno nie całe, no bo to zbyt Zbyt duży materiał dowodowy jest w tej sprawie zebrany, ale z informacji z prokuratury już doskonale wiemy, że w tej sprawie są zarówno dowody takie materialne, dokumenty, jak i zeznania świadków.
No i właśnie, czy za tymi osobami, tutaj mówimy między innymi o byłym szefie Departamentu Funduszu Sprawiedliwości Tomaszu M., czy za tą osobą i za tymi osobami musi stać Roman Giertych, czyli poseł, który z jednej strony prowadzi zespół do spraw rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości, a z drugiej strony, jak wiemy, to jego kancelaria obsługuje, zajmuje się tymże byłym urzędnikiem Ministerstwa Sprawiedliwości.
No, pan poseł Roman Giertych nie zawiesił swojej praktyki adwokackiej. Mamy w Polsce oczywiście pełną swobodę do wyboru swojego obrońcy, swojego pełnomocnika w postępowaniu. Jeżeli dana osoba wybrała pana mecenasa, no to nie ma powodów, żeby to kwestionować.
A jakie konsekwencje dla Zbigniewa Ziobry może mieć ten fakt znalezienia właśnie w jego domu tych akt dotyczących sprawy śmierci jego ojca? Powinien mieć takie akta? Miał prawo, żeby je mieć?
Ocena prawno-karna tych sytuacji leży po stronie prokuratury, tak więc proszę mnie zwolnić z ferowania tutaj jakichś daleko idących wyroków czy oceny tej sytuacji. To są materiały, które jak poda prokurator zostały znalezione i prokuratura będzie ewentualnie wydawała komunikaty z oceną tej sytuacji.
Pięknie dziękuję. Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, był moim i państwa gościem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Teraz serwis informacyjny.